Hej, hej, tu Mey, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplaye. No.
Jest też z nami,
Nadine. Witam.
No i teraz...
a ja się przywitałam na Dinosonie. Teraz tak wyjątkowo. Bo tak się normalnie witamy tak naprawdę. A teraz...
Dlaczego tu nie ma jajek? Znowu.
O, gigaszfery się zrobiły jakieś. I 4000 strzał.
Wyciągałaś jajka? Czemu tu nie ma nic?
Tak, wyciągam jajka.
No to jak wyciągasz jajka, to włóż jajka. Żeby coś się robiło, tak? Cloth. I ja chcę jeszcze Mega Shield. A gdzie to się robi? Bo jeszcze zanim włączyliśmy nagranie, to ja sobie sprawdziłam, że mogę już sobie... Gdzie to jest? Mogę Giga Shield zrobić, ale...
<gasps> Nie!
A, Assembly Line. Assembly tutaj.
Sol!
Nie, Sphere Assembly.
Zmarnowałam tą.
Chyba na tym. Tak, na tym mogę zrobić. No cóż, musimy dużo, dużo ingotu
To jest jakiś... Ej, co to za klucz Sol w ogóle jest?
robić.
Gold Key. Ej, czemu mi bale tutaj zabrało?
No, zimno mi. Nie wiem dlaczego. O nie.
No za dużo mam tego.
O, no.
Ej, czemu ja mam dwa te do roboty?
Ojej, ile tu wszystkiego leży. Pomogę im, bo będą siedzieć i siedzieć. Dlaczego?
Ale ja mam tu rzeczy.
Ojejku. Głoduję. A, nie mam nic do jedzenia. Zaraz umrę z głodu. Oh no.
Aha.
<clears throat> A, nic nie jest wstawione. Dajcie trochę jedzenia.
<laughs>
<clears throat>
O, to jest skrzynka.
Uff. Dobra.
A czemu mi nic...
<laughs> Odzyskałam.
Dobra. <laughs> Aha.
Dobra, to sobie wezmę, podkradnę im jedzenie. Dobra, macie.
Ej, czemu ja nie mogę nigdzie wsadzić nic?
Dlaczego oni to zjadają?
Nie można tego jeść. Macie jagody jeść.
O.
My tutaj sobie zrobimy coś. A tu mogę więcej? Brąszery. Dobra. To będzie dla mnie jakieś jedzonko. Tu możemy naleśników. Ile? 4 tylko. A tego 4. No to jajek więcej. 104 jajka. Ło!
What?
A bułek?
Tak dużo?
Bułki chyba dużo dają. 27, 23, 16, 50. Te lepsze są. No ale nic. To na razie, no trochę lepsze bułki są od tych. Ale 4 bułki tylko. Dobra, zróbcie bułki.
Czemu nie mogę zsiąść z dinosaura?
Okej.
Aha, dobra, już mogę.
Nie wiem.
Już zeszłam.
Dobra, idę to odłożę do lodówki.
Chodź, Sol, spać.
Mamy tego mnóstwo.
Albo poczekaj, Sol. Jeszcze to...
Tak, tak, chodź spać, bo jest ciemno, żeby wszystko było widać. To chodź spać.
Już tylko... Poczekaj, Sol.
Co tam jeszcze sprawdzasz?
Zaraz.
No i możemy wtedy się przemieścić tam, gdzie mi się fartownie odkryło mapę.
Okej. Ale jak?
Wiemy, gdzie są szybkie podróże.
A czemu, Sol, ci życie spadło?
No bo głodowałam.
Aha.
Ale już tutaj mam wszystko. Ingotu chyba dostaliśmy. To sprawdzę, czy mogę naprawić już. Tak, mogę.
A, jeszcze potrzebne mi to.
Okej. To co, lecimy, lecimy?
Czekaj, Sol. O, ile tu strzał?
Oj. To ja odłożyłam. Oj.
Nie. Przecież Sol ma strzały chyba.
Ale więcej ich było.
Uuu.
A ty masz 5000 strzał.
Dobra, dam ci połowę, Sol.
Nie chcę, nie chcę. Dobra.
Dobra. <laughs>
Czekajcie.
Nie zużyję tyle.
To i to i to gdzieś indziej było.
O! Mięsko.
To też gdzieś indziej było.
Ile jajek?
To mogę sobie wkładać te jajka.
Ojeju, 104 jajka mogę zrobić.
Może te klucze odłożę? Chociaż nie. Kluczy nie odkładam.
Sol...
Bo te skrzynki dzięki temu otwieramy.
Sol. Ja mogłam 104 jajka. Ten.
Dobrze. To było podkładać.
A dlaczego jest ten gold key?
Jak gold key?
Tutaj mam.
Trzymaj go, do fioletowej skrzynki będzie ci potrzebny. Jak gdzieś znajdziesz.
Aha.
No.
Ja go zużyję.
Gdzie ja podkładałam te kwarce?
A. Jakie kwarcy są?
Czekaj, to może podkładam i wrzucę te. To będzie... Wszystko będzie w jednym miejscu. O, bo tu jeszcze jakieś jajka są, to też tam jest. O, tutaj może być skóra, wełna. Nie wiem, dlaczego tu pelt armor jest. Ciekawe, kto wrzucił, nie?
Nie, ja mam swój.
No pale wrzucają gdziekolwiek. A czekaj, no miałam tam przenieść. Dobra. I tutaj są. Jest, dobra.
To Sol, idziemy na jakiegoś bossa czy coś?
Teraz tak. Czekaj, zrobię... O, przeciążyło mnie. Dobra, wrzucę to wszystko.
A czemu tutaj tylko wełna jest?
I tu wrzucę też. O, nareszcie zajęli się orę. Dobrze. Niech orę kopią.
A gdzie się robi giga szfer? Sfer, to znaczy.
No, aż miło, super. Będzie orę więcej.
A, dobra, wiem. Tutaj.
Róbcie, róbcie, jak najwięcej musi ich być.
A gdzie jest Giga Shield?
O, 45, super. No to struktury nowe będziemy mogli później zrobić.
Sol, gdzie ja mam Giga Shield?
O, nie wiem, dałam ci.
Aha, na pewno.
No tak, oddałam ci, rzuciłam na podłogę tam wtedy. Przy ostatnim odcinku.
Ale giga, nie mega.
A giga to nie wiem, chyba nie można jej zrobić jeszcze, wiesz?
Dlaczego?
Ta taka fioletowa.
Tak.
No to trzeba ją zrobić na produkt assembly line. Zobacz na nią. I tutaj can be made, może być stworzona w production assembly line, czyli w tym.
What?
Musimy postawić to i dopiero można stworzyć.
Nie.
Niestety. Idziemy.
Dlaczego? A jak się robi cement?
Idziemy na przykład tutaj. Zobaczyć. Bo w tym miejscu jest bardzo gorąco, więc nie wiem, czy tu dotrzemy. Tu jakieś tereny są nieodkryte. Nie wiem, jakim cudem przeszło mi.
<laughs>
Sand Dunes.
Tam jest Fast River. Może tam pójdziemy.
No, ale tu są bardzo gorące tereny chyba. Wulkaniczne takie. Ja bym...
Ja bym poszła w to miejsce jednak i gdzieś do góry szła, bo ta mapa jest mega duża.
A jaki poziom ma tamten pal?
Te są jeszcze za duże.
Tam.
40, 44, więc musimy troszeczkę 45, 47.
A tamten gumos?
Gumosa już mamy, więc nie będziemy go brać.
A pokażesz Sol?
Nejma Gumosa złapała.
Mej, pokażesz?
No.
No to te takie same, tylko większe. Ja bym tutaj jednak poszła. I see.
Ale tylko gdzie ja go teraz gumasy.
Ja bym tu jednak poszła i sprawdziła, co jest na górze, bo tu jeszcze nie mamy odkrytych terenów, a jest mnóstwo tego. Zobaczcie, to jest tak jakby w połowie to miejsce.
A gdzie idziemy?
<clears throat> Nie, pamiętam, że łapaliśmy.
A tu.
No. No ale kurczę, tu są mocni zawodnicy. 40 poziomy.
Czekaj, Sol. Poczekaj. Proszę.
No przecież jestem z przodu.
Aha, dobra, widzę cię.
Chodź. Chodź, chodź.
Sol. Widzę cię, Sol, widzę.
No i lecimy do góry. Zobaczymy, co tam jest.
Kurczę, co ja robię, żeż? Co ja zrobiłam?
Nie chcę ciebie. Dajcie mi mojego Wanwyrma. Widzialny? <laughs> Niewidzialny znowu jest. Nie. Dlaczego?
A u mnie go widać.
A u mnie nie widać.
A pokażesz?
Ojoj, a tu są góry. O kurczę, na górze też jest ten punkt.
Sol, poczekaj.
To ciekawe, czy można tam dotrzeć w ogóle.
Astra Mountain.
No. O, ja cię kręcę.
No idziemy tam, chodź. Chodź, Sol.
Idziemy. Na razie idę tu dookoła, okrążę. O, tu koleżka jest jakiś na górę.
Sol, gdzie ty poszłaś?
O, jajko jest na końcu. Widzisz, jednak się opłacało.
Chodź tam na dół.
Na dół idziemy.
Tam, gdzie te góry. <gasps> Lodowisko! Ej, ja chcę Sol na lodowisko. Ej, właśnie jest.
No, uważaj, żebyś nie zamarzła.
Ale zmieniłam już sobie strój.
No.
Ehe, ale zaraz mi będzie zimno chyba.
Nie, nie masz. Masz bardzo dobry strój. Taki, co w ogóle nie ten zimna nie odczuwasz. Ja chyba takiego nie mam.
Co to jest?
Bo ja mam tą skrzynkę.
Co to jest? Jakieś typki tutaj na lodzie stoją.
No, uważaj na nich.
Ojeju, one mają 40 poziom, to ja ich nie dotykam.
42.
Nie chcę was widzieć, typki. Więc lecę sobie stąd.
Oni mają 42.
Sol, gdzie ty?
Mhm.
Co to było? Tam zobacz do tyłu, Sol.
Ojeju, co to
Ja nie wiem, nie mogę
Zobacz do tyłu.
jest?
sprawdzić, czy w ogóle jest mi zimno, czy nie.
Zobacz do tyłu, Sol.
<gasps> Zobacz, jakie
Wiem, ja też to widziałam.
38, 36 poziom. O kurczaki. Bierzemy ich?
No nie wiem, nie raczej, nie, ja nie biorę ich.
Tak.
Ja się boję.
No chodź, we dwójkę nam się uda. Sama to tam nic nie zdziałam. Nie wiem, gdzie ty poleciałaś. W którą ty stronę poleciałaś? Jesteś tu gdzieś? A, jesteś.
Tą stronę poleciałam, Sol.
I co? Lecimy na nich? O, tu koty są też śnieżne.
Dawaj, Sol.
Wyciągarką się bijesz z nimi? Wyciągarką.
No, Sol za murzyna.
Nie no, jeszcze im trzeba.
Otrzymały.
Jeszcze im trzeba pomóc. Aj, aj, aj. Gdzie ty jesteś tam? O, jeden już poległ. Oj! No nie, odbija mi wszystkie pale. No nie, żółtego straciłam. No a teraz to po wszystkim. I co? No to dalej idziemy. Siup. Hop, siup. I co tam jest? Ora sobie leży.
Coś tu jeszcze ciekawego.
Chodź tu, kocie.
O, przed nami ten punkt szybkiej podróży, to można zahaczyć o niego.
O, 9%.
Ale to chyba tam w samej górze.
Kocie, ty jeden.
O, jeden jest. Chodź na niego.
Poczekaj, Sol, bo ja tu tylko kota łapię.
Nie, no znowu dwa. I mocniejsze do tego. To chyba nie będziemy się z nimi bić.
Chodź tu, kocie, rzesz.
Ui.
Chodź tu.
Jeszcze koty tam masz? Jeszcze jakieś koty przyszły?
Nie, jednego cały czas łapię.
<laughs> Ucieka ci. Okej, jakiś gold key nowy.
Jest! Złapałam go. <laughs> Złapałam go jakimś cudem.
No widzisz.
Poczekaj, Sol.
No chodź. Jestem tam, gdzie ty lecisz, pod górą prawie.
Wiem, bo widzę cię, Sol.
Nie wiem, gdzie jest punkt właśnie.
Fast Travel!
Aha, tam jest, dobra. No ja też idę do tego punktu. Ja bym z chęcią złapała te... Ui.
Co?
No te takie...
Te dziwne... <gasps> Ej, jakaś dziewczyna tutaj jest.
Te dziwne. O, pogadaj z nią.
Nie, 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 bo ona będzie mnie bić.
A skąd wiesz?
Bo ja kiedyś z nią rozmawiam.
Master Pal. Team.
50 poziom. To lepiej nie
50. poziom? Oh my gosh. I co? Można z nią pogadać? Chyba nie.
Ale spróbujmy.
A 50. poziom to na jednego strzała my jesteśmy dla niej. To lepiej omijać z daleka.
Nie, ale może pogadaj, Sol.
Nie no, jak ten, najedziesz na nią, to ma taką czaszkę, taką, ojeny, jak to się nazywa? Że jest za mocna dla ciebie, więc raczej nie będzie chciała gadać.
No wiem. Wiem.
No.
Szkoda.
Training manual.
A czemu na śnieżnym regionie jest ogniste jajo?
Nie wiem.
<laughs> Dziwne. A ja widziałam takich dziwnych typów tutaj były.
No nie wiem, tu nie ma w okolicy żadnych pali ciekawych.
A to co? A, szwer.
Szwer.
Szwer, szwer.
Szwer, szwer. Gdzie my lecimy? Bo nie wiemy nawet. A co to?
No, po prostu krążymy, odkrywamy mapę.
O, jakiś klejnot. Koal. A co to jest koal?
Koal to jest węgiel.
A, no tak, zapomniałam. Ale tutaj jest dużo węgla.
Mhm.
A, ory. Tutaj jest węgiel.
No, ore.
A tutaj jest trawa jakimś cudem. Co?
No widzisz, a tutaj...
What?
No, ja na niewidzialnym Van Wyrmie polecę do góry.
Aha, na serio niewidzialny.
No.
<laughs>
I sama niewidzialna się... O, tutaj są te ziomki. Ile wy macie? O! O, znowu, znowu latam. <laughs> Aha! Znowu mi się krainy odkrywają same. No dobra, ciekawe, może coś się odkryje fajnego.
Ej no.
Znowu mi się zablokował.
O nie, o nie, ja spadam.
Czekaj, ja spadnę stąd.
A weź Sol, zobacz, co ci się odkryło teraz.
O, o. O, o. Nie! Nie, ziomuś, zostaw mnie.
<laughs> Ziomuś.
Ja się nie chcę tutaj z wami bić. Za mocni jesteście.
<laughs>
40 i 38, panie.
To się wpakowałaś, Sol. Chodź tu.
No. To nie idę do nich nawet.
A, one już nie walczą z tobą, Sol.
Tak? No to dobrze.
Już odpuściły sobie.
A jeden mógłby przejść. A Van Wyrm tam został. Chodź tu, niewidzialny Van Wyrmie. Lecimy.
Ej, coś ze mną walczy?
Nie wiem. Może ten ziomek.
Nie.
Nie?
Mode opposite. Ej, weź Sol, pokaż mapę.
Nie.
Czemu?
Na razie mi odkrywa wszystkie <laughs> krainy. Znowu. A, zaraz spadnę. Czekaj, zdążę, czy nie zdążę?
Masz farta, Sol.
No, ale dzięki temu wiemy, gdzie są te punkty szybkiej podróży, żeby tam szybko podejść, odblokować.
<laughs> Bo... Weź Sol, pokaż mapę swoją. Chcę zobaczyć, co się...
Zobacz. Jeszcze dalej poleciało mi.
<laughs>
O, i tu na dół. I tutaj na dole. O, tu jest w szybkiej podróży nieodkryty. O, jakiś ten, 50. O, panie.
Ojejusiu.
Deep Sand. No to tutaj będzie gorące.
Pójdźmy na tego morza.
To będzie gorący.
Pójdźmy tam, gdzie Sol idziesz.
No, leć prosto.
<clears throat> Dalej prosto lecimy. Zobaczymy, co tam jest.
No dobra. A czemu Sol twój wędrm jest trochę wolniejszy?
Nie wiem. Znaczy ja szybko nie lecę, żeby dłużej lecieć u góry. Wiesz?
No ja też. Ej, gdzie ty, Sol? Ach, tam, tam. Dobra, nie widziałam cię. Sol?
No. To mamy podkrywane? Tutaj na prawo. Tak, to jakby to było. Tam jakieś są rzeczy. Tam prosto to są te pustynne. Aha. Ale tu może jeszcze kolejne jeziorko odkryjemy.
Sol, gdzie ty?
Może spotkamy jakieś bossy,
Może.
które nie są zaznaczone.
No. Co, słonko?
Co to jest?
Tutaj u nas mój młodszy brat jest.
Śnieżny mamorest! Sol, śnieżny mamorest.
No. Młodszy brat jest i chce grać.
Mój braciszek.
I płacze. Płacze, bo chce grać. A co to?
Ojeju!
O, ja cię.
Jest jakieś.
Ej, ale zobacz, oni mnie nie widzą chyba. Okej, już widzą. Ale oni skaczą, jakby duchy były. O jeny. Dziwni są. Co oni robią? Idziesz do mnie?
Biją cię chyba.
No właśnie, nie wiem. Biją? Bo w ogóle w inną stronę mnie biją.
Tak. Nie, ruszają się.
A! Czekaj, bo mi zimno od nich. Czy... Nie wiem. Dobra.
One cię biją,
Ej, czemu one się teleportują? Ała!
one się ruszają u mnie.
Ojej, 40 ponad poziom. Ej, my uciekajmy stąd.
Łumpo.
Uciekajmy stąd. Nie, pod dwójkami jeszcze chodzą. Jeszcze nie na nasze te. Ale już wszystko odkryliśmy.
One za tobą, Sol, idą.
Musimy... No dobra. Musimy gdzieś sobie znaleźć te... Nie wiem, połapać pale w naszym tym rejonie, żeby zwiększyć sobie poziom do 30.
Mhm. To lećmy prosto.
No, lecimy, lecimy. Czekaj. No chodź tu. Lecimy i lecimy do góry. Tylko gdzie teraz?
Tam jesteś. Dobra.
Sol, znowu ci się coś odkrywało tam.
No i dobrze. Odkryje mi się mapa.
A mogę zobaczyć jeszcze mapę twoją?
Dzięki bugom.
Co?
Czekaj, tylko wyląduję, gdzie jest bezpiecznie.
Jajko ja biorę.
No. No, mamy taką mapę. Kółeczko zrobiłam.
<laughs> Ale dziwne to.
No. No, dziwne. Ale no, jeszcze mamy nieodkryte tereny tutaj w tym miejscu.
Hehe.
Także tą mapkę możemy
A to co to? To kółko
Ej, a ja
odkryć.
z paskami.
jakoś nie mam tych map całych.
Co to jest to kółko z paskami?
Która?
Tamto.
To? Nie wiem, jakieś miejsce
No.
Ale ja tego czegoś mam odkryte, Sol.
ciekawe. Słoneczko.
Tego typka.
Tam jest.
Że tam są
Mhm.
Tam była szybka podróż.
wulkaniczne.
Sol, tam była szybka podróż.
No.
Gdzie? Aha. I lecimy odkryć.
Nie wiem, musimy...
Tam jest szybka podróż prosto.
Ja nie widzę jej. To lecę za tobą, bo mi się naprawdę coś zrobiło, że nawet nie widzę tego, co ty.
Baguję. Ojeju, gorąco mi. O, skrzynka.
No. Daleko to?
Gold coin! Chyba tak. Ale nie widzę. A tutaj jest.
A to nie jest ten? A, to jest ten. No to dobrze. No to wróciłyśmy.
To jest ten odkryty Sol.
No.
A pokażesz tą aqua Bronczolu.
Wszystkie bossy obrobione są. <laughs> A co to jest? Ej, Sol, popatrz. Łumpobotan.
Co? W którym miejscu?
Tu.
O, tego nie było.
No wiem.
A jaki poziom?
Wumpobotan.
30?
No to w następnym odcinku.
A ty, Sol, masz?
No kurczę, też mam Wumpobotam. No to w następnym odcinku zapraszamy, będziemy go łapać. O.
No nie wiem, on jest 38 poziom.
Damy radę.
Ale mamy 28 chyba, tak?
No.
Tak.
Zobaczymy. Sprawdzimy się. Teraz wracamy do bazy. No i myślę, że dzisiaj już na tym zakończymy.
<laughs>
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś może wskazówki, jak można zwiększyć poziom szybko, czy tylko łapaniem pali, czy coś może jeszcze macie jakieś patenty, to bardzo chętnie je sprawdzimy. Oj, ore, za dużo mam.
A co to jest checkpointion?
No. I checkpoint, no ale gdzie?
Bo tutaj jest zadanie.
A, to takie zadanie. Dobra, to poodkładam już. No, także dziękujemy Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzymy miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. No i trzymajcie się. Pa, pa!
A co mnie to...
Papa, będzie nam miło, jak dacie
Pa!
Suba i lajka, tak.
subskrypcję.